Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Egoist i witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Brawla u mnie na kanale i kolejne rankedy przed nami. Odblokowałem minę, już była do odblokowania, to co odblokowałem, jeszcze nic nie grałem tą miną, ale myślę, że mm, niedługo sobie nią pogramy. Może nie na rankedach akurat, bo do tego troszkę czasu by... Mm, Do, te, do tego, żeby mieć siedemnasty poziom na nie trochę brakuje, ale no ogólnie to pogram, nie? <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Eee, Brak. Dobra, pikuję Lili, po prostu. Pikuję Lili. Mm. Czy to mi jest potrzebne? Nie wiem, co jest lepsze. Czy jest ten movement speed, czy ten damage? O. <laughs> Ho, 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 ho. No oczywiście. Hmm. Możemy to zagrać. Także zobaczymy. Hmm. Nasza drużyna nie jest zła. Ich nie jest zła też. Yy, także zobaczymy po prostu, ym, kto będzie lepszy. Ym, o, no stabilnie widzę, nie? Wszyscy max tiery. Ym, aha. Dobra, robimy misję. Okej. Nie wiem, czy tutaj mogę cokolwiek zrobić, ale no. Okej. Nie, nie mogę. Eee, mój pik tutaj nie jest tragiczny, nie? Tylko po prostu... Nie, no proszę, no. No proszę, no.
Tak, on zawsze akurat musi mieć ulta, nie? To jest taka a, niesprawiedliwość, taka to jest, że szok, no. Jakbym miał ulta od razu, to bym go zabił prawdopodobnie. Tak mi się wydaje bynajmniej. Nie wiem. A, no dobra. Pierwsza rozgrzewkowa, jak to się mówi. Niestety. Prawdopodobnie ten pik Lili nie jest tutaj jakiś rewelacyjny. No ale co ja mogę zrobić? Um. Dobra, moment, na spokojnie, skupmy się, skupmy się, bo to, to nie jest ciężkie, to nie jest ciężkie, nie? Okej, to nie jest ciężkie, to nie jest ciężkie, to nie jest ciężkie. Nie, proszę, zabij go. Nie, no jesteś tragiczny. Szczerze, on w kogo nie skoczy, to on i tak to przegrywa, nie? Tak, jak mam być szczery. Ta, przegrywa. Przegrywa. Ledwo, bo ledwo, ale to wyszło. Mm. No jak mam być szczery, to gra nagle yy, stała się grywalna, tak? Tak, tak, no oczywiście, oczywiście, tak, tak. Mm. trzy na jeden. Nie brzmi to dobrze, nie? <laughs> A, od razu dostałem na bombę. No to nie wygląda ani dobrze, ani... Ani w ogóle nic, szczerze, nie? On nie może go zabić po prostu? Aha. No ta. Nie wiem, chłop podszedł na pół centymetra do niego i nie mógł go zabić, nie? To jest takie chore, nie? Totalnie, ten bot, nie wiem. Czy ten bot mógł w niego tam załadować ze trzy autosy lekko. Ech, jak zawsze, jak zawsze, jak zwykle.
Ym, dobra, oho, dobra, jakąś drużynkę gram tej. K B S. <laughs> Ciekawe, ciekawe. O, Caesar wyszedł. Bardzo szkoda. Shooting Star. O, T S, T S. No ten. Jezu, w jakiejś drużyny gram tej. Shooting Star. Banbrock. Po prostu. Nie chcę na to grać. Nie chcę myśleć o tym, jak się na to gra tutaj na tej mapie. Grom też mogłem zbanować. Groma. Ale no wyszło jak wyszło. Bana mam jednego. O. Modlitwy zostały wysłuchane. Zobaczmy. Sprout. Hmm. Yy. Nie wiem. Weźmy Lolę. Po prostu. Yy, weźmiemy Lolę. I... I po prostu trzeba się modlić, że to jakoś wyjdzie, nie? No w sumie Squeak był open. Mogłem też piknąć. Mamy Miko. Nie wygląda to najgorzej, szczerze. Mamy na pewno jakąś kontrę w ogóle tego Sprouta. Otis. O kurde, Otis. O i Grey. Rico. Na tej mapie. Ciekawy wybór, szczerze, nie? Ale lecimy. Fajnie by było wygrać oczywiście, no ale nie wiem, czy wygram. W sumie. Eee, ten Grey może być dobry. Ale czy będzie dobry, no to zobaczymy oczywiście, nie? Ale no, mówię, jak może być. Mm. No niezły jesteś, nie?
Oh, poor thing. Ready for my close-up?
Nie wiem, szczerze, ten Rico to jest chyba jeden z tych, którzy po prostu chodzą do przodu i to jest tyle, co nie potrafią w Brawlu. Okej. Nie jest takie tragiczne, jakby się mogło wydawać.
Okej. Okay. Mam przewagę. Nie sądziłem, żebyśmy, że będziemy mieli coś takiego. Bynajmniej nie tą kompozycją, którą gramy. W życiu bym się nie spodziewał, że będziemy mieli przewagę nad nimi, ale no... Skoro mamy tę przewagę, to czemu miałoby to być złe, tak? On właśnie prawie mnie zone-shotował Sproutem. Interesujące. Okej. No, gra zaczyna się wymykać troszkę spod kontroli. Tak jak mam być szczery. No. Wymyka się, wymyka. dwadzieścia dwie sekundy. A nam przydałyby się fragi. A no tak, no tak, no oczywiście, no tak, tak. Potężny hypercharge od y, Otisa. Tako. No fajnie, że Miko zbiera ulta na sam koniec meczu. To też yy, bardzo nam pomogło. Zdecydowanie nawet bym powiedział. Yy, no niestety. No Miko nie z najwyższych lotów, bym powiedział. Też nie wiem w ogóle, czy on kogokolwiek zabił w poprzednim meczu, ale chyba nie. Okej. Ha. No nie, że nie. No ta. Chłopcy zablokował tak całe wejście w sumie. No nie jest to fajne, jak mam być szczery. Okej. Okej. Jezu, co tu się w ogóle dzieje w tym meczu tutaj? No ten mecz to jest jakaś powalona akcja, nie? Totalnie powalona akcja. Jak mam być szczery.
<laughs> To se chłopaczyna zlutował, no. Nie kliknął mi się Hypercharge. Bardzo szkoda oczywiście. Okej. Jak my nagle to przegrywamy, no. No o co tu chodzi? No dlaczego my to przegrywamy, no? Dlaczego my to przegraliśmy, jak wygrywaliśmy cały mecz? Calutki mecz wygrywaliśmy. Tak jest, nie wiem, tak jest przeuseless te banty, no nie wytrzymam, no. Nie chce mi się tego banty grać, nie. Te banty jest po prostu... Ach. Jezu, no. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczkę i napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Yo.